W drugim bloku będziemy sobie pokazywać trening w warunkach domowych. Część pierwsza dzisiaj. Trening oczywiście będzie się składał z ćwiczeń ogólnorozwojowych, takich, żeby większość mięśni była zaangażowana, wszystkie partie ciała. Zaczniemy sobie oczywiście od rozgrzewki, najpierw takiej statycznej, żeby rozruszać poszczególne segmenty, czyli zaczynamy delikatnie od kręgosłupa szyjnego. Staram się od 10 powtórzeń w górę, czyli nawet do 20. Następnie skręty tułowia, luźno ręce prowadzimy, krążenia biodrami, równa ilość powtórzeń w jedną stronę, 10, 10 w drugą. W postawach biodrowych staw kolanowy w otwartym łańcuchu. Tak samo 5 do 10 powtórzeń w jedną stronę, w drugą. Od razu też ćwiczymy stabilizację, czyli stoimy na jednej kończynie. Druga noga, tak samo. 5 do 10 powtórzeń w jedną, w drugą stronę i też staw skokowy jeszcze w jedną stronę, w drugą, druga stopa w jedną, w drugą. I jeszcze rozgrzewka przy użyciu gumy, power band. Nie musi być zbyt mocny opór, bo wykorzystamy ją i do treningu, i do tych ćwiczeń, które w rozgrzewce będą, tych ćwiczeń mobilizacyjnych. Łapiemy gumę tak, żeby parę centymetrów wystawało na końcach. Łokcie staramy się mieć proste, łopatki ściągnięte. I staramy się przyciągnąć gumę delikatnie pod klatkę piersiową 10-15 razy. Taki sam ruch, ale nachwytem, czyli z góry łapiemy gumę. Również łokcie wyprostowane, ręce w poziomie równolegle do podłoża, łopatki ściągamy, rozciągamy gumę. Również 10-15 powtórzeń. Kolejne ćwiczenie, przenoszenie gumy na prostych łokciach od nóg pod pośladki. Również około 15 powtórzeń. Dalej, tak samo trzymając gumę nachwytem, lekko rozciągniętą i przenoszenie 5 razy do 10 gumy po takim okręgu, czyli takie krążenia w jedną stronę i w drugą.
Ok, jesteśmy rozgrzani, przygotowani. To teraz trzy takie ćwiczenia angażujące całe ciało. Pierwsze ćwiczenie zaangażuje nam klatkę piersiową, drugie mięśnie pleców, trzecie mięśnie nóg. Też wykonujemy sobie po 10-15 powtórzeń, w zależności od tego, ile mamy siły i jak mocny mamy opór na gumie. Klatka piersiowa, ustawiamy sobie gumę na łopatkach i staramy się takim ruchem po łuku zbliżać dłonie do siebie. Oczywiście pozycja stabilna, brzuch napięty, do przodu wydech, łopatki ściągnięte, unikamy wysuwania barków do przodu. Po 15 powtórzeniach mięśnie pleców, czyli stajemy sobie na gumie podwójnie złożonej, opad tułowia. Pamiętamy o ustawieniu kręgosłupa, żeby nie było pogłębionej lordozy, ani też pogłębionej kifozy i staramy się przyciągać dłonie wzdłuż ciała, blisko do bioder. Również 15 powtórzeń. Trzecie ćwiczenie angażujące nam mięśnie nóg, już bez użycia gumy. Dynamiczne przeskoki do wykroku. Staramy się, żeby kolano nie wychodziło za palce. I również 10. Pracujemy ramionami na przemian stronnie. 10 albo 15. <clears throat> Te trzy ćwiczenia wykonujemy w 3-4 obwodach i przechodzimy do kolejnego obwodu, który zaraz pokażę. Drugi zestaw ćwiczeń, również składający się z trzech wykonywanych bezpośrednio po sobie, bez żadnej przerwy. Też staramy się robić od 10 do 15 powtórzeń. Pierwsze ćwiczenie, stajemy na gumie, stopy na szerokość bioder, przyjmujemy pozycję stabilną, brzuch napięty, naciągamy gumę na klatkę piersiową. Staramy się wycisnąć nad głowę, zrobić wydech na klatkę piersiową i w dół. Na klatkę piersiową, wydech na klatkę w dół. Nie za szybko, w takim średnim tempie. Pamiętamy o oddechu, o prawidłowej postawie ciała, napiętych mięśniach brzucha, pośladków. Drugie ćwiczenie w tym zestawie. Przysiad plus mięśnie zginacze ramion, bicepsy, dwugłowy ramienia. Też stajemy na szerokość bioder.
I staramy się przy przysiadzie zginać jednocześnie obydwa ramiona do bicepsu i wyprost. Też 10 do 15 powtórzeń. Wdech w dół, wydech do góry. Wdech, wydech. I trzecie, ostatnie ćwiczenie w tym zestawie. Stajemy na gumie, przerzucamy ją do tyłu, za głowę i staramy się napinać mięśnie tricepsów, prostując ręce w stawach łokciowych, ramiona w stawach łokciowych. Obracamy gumę do nachwytu, w dół neutralnie. Wdech w dół, wydech do góry, wdech, wdech. Jak najniżej rozciągamy, prostujemy. Te dwa zestawy powtarzamy sobie 3 razy taki obwód. Przerwa po 3 ćwiczeniach około minutki. Między ćwiczeniami nie odpoczywajcie. Powodzenia.